Na tym boisku zagramy najtrudniejszy mecz w historii. Jest nas 4 youtuberów i zagramy przeciwko 100 młodym zawodnikom Unii Skierniewice.
Nas jest czterech.
A ich jest 100. Z tymi zawodnikami zmierzymy się w kilku wymagających konkurencjach, gdzie będziemy mogli zdobywać gole. Na końcu zagramy wielki mecz.
Jest z nami reprezentantka Polski Ewelina Kamczyk, która nam na pewno pomoże. Jest Kuba, który znakomicie sobie radzi w środku pola, dlatego zagra na obronie.
Piłka w sieci.
Jest z nami Wokoszyk, bramkarz z internetu, który super broni.
Dla utrudnienia.
I jestem, po prostu jestem, dlatego przechodzimy do rywalizacji.
W pierwszej konkurencji zmierzymy się w rzutach karnych. My oddajemy 5 strzałów i nasi przeciwnicy tak samo.
Zaczynamy rywalizację na początku kamień, papier, nożyce, kto zaczyna? Dawaj. Przepraszam, to kto zaczynamy, czy wy? U nas jedna osoba musi strzelać dwa razy, to będę ja.
No.
To jest handicap dla chłopaków.
Jak nie trafisz, to nie.
Tak jest! Prowadzimy drużyna, nie wiem jak się nazywamy, youtuberzy.
Dobra, uwaga, teraz oni strzelają. Drużyna przeciwna. A czekaj, nie! Przecież nasz bramkarz, ej! Wałek poszedł, oni się dogadali, swojemu strzelali. Nie, nie, nie. I w koszyk, łapie to w koszyk.
Kacper.
Daj skrzyżaka.
Dobra, taktyka, musimy to musimy strzelić.
Daj skrzyżaka, daj skrzyżaka. Skrzyżaka daj, daj skrzyżaka, no.
Skrzyżaka. No, dawaj, tylko się nie zabij.
Dobra, ja stawiam 4 złote, że nie trafisz.
Ja staję 10.
Ja mówię, ja daję 20.
Ale zaskoczył, zaskoczył.
Brawo, brawo! Właśnie mówiliśmy, że trafisz. Załadował. 2-1 i tak prowadzimy. Gdzie ty lejesz?
Wcina, ale on staje, więc...
Dobra, no to jak chcesz. I zobaczmy, Ewelina ruszyła z karnym. Aj, ale został. Jakbyś dała wcinę, to byś miała piłkę na drugim sektorze.
Dokładnie, dlatego to trzeba obserwować, wiesz jak jest.
Ja. Ruszył! Brawo, Wokoszyk, musimy budować przewagę.
Słuchajcie widzowie, dzisiaj w rzutach karnych idzie mi nadzwyczajnie dobrze. Zazwyczaj zawsze przegrywałem w takich rywalizacjach. Ale co, dzisiaj trzeba dokończyć dzieło.
Bramkarz nie wierzy, ale ja wierzę. Wokoszyk, cała nadzieja w tobie. Tak jest, ale on ma ułożoną stopę.
Kajtek mówi, że strzela w prawe okienko bramkarza. Słuchajcie, ja mu uwierzę, rzucam się w ciemno w prawe okienko. Ale jeśli mnie oszukasz, to macie, nie no, bramkę normalnie, nie? Nie za pół punkta.
Okienko to nie było, ale gol strzelony. Teraz ja, Robert Lewandowski. 5 goli mamy. Dawaj twoja, musimy! Ale w środek, nie, nie, nie.
Ładnie, ładnie, za dużo gadasz, za dużo gadasz.
Zapłacili mu.
Byś tyle nie gadał, to byś obronił.
Po rzutach karnych prowadzimy 5-3 i w drugiej konkurencji zagramy sam na sam z bramkarzem. Każda drużyna ma po 5 strzałów.
Jedziesz, Kuba!
Jedziesz, Kuba, jedziesz! Uwaga, uwaga, czy strzeli?
Nie trafi.
Nie, popatrz jaki ma luzik, ale bawi się! Oj, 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 bramkarz w lesie. Nie, to jest, słuchajcie, klasa.
Goal line technology, Qesek, załatwiłeś to? Goal line technology!
Masz farta, mamy gola. Tutaj weryfikacja VAR, wyświetliło mi się na zegarku, że jest, więc 6-3.
Czyli profesjonalizm pełną gębą.
Wokoszyk, on jest twój! Brawo, dawaj, dawaj, dawaj! Łap!
Piłka opuściła pole karne, więc czas na kolejne sam na sam.
Łap! Najważniejsze, że w sieci, ale piłkę na początku nie trafiłem. To był fake przerzutu.
Ale sfejkował chłop.
Kolejni zawodnicy próbowali, ale Wokoszyk znakomicie bronił. I teraz czas na Ewelinę Kamczyk.
I aj, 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 niestety!
Chłopie, co ty robisz?
To jest rzut karny.
Chciałem jakoś ratować, bo mnie skręcił! Przepraszam, ale teraz bronię.
Czerwoną dostałeś! Do bazy!
Panie sędzio!
Wokoszyk dostał szansę, aby się zrewanżować.
Nie fauluj już! Gol!
Tak jest!
O! Kupimy ci takie getry, pożyczymy od Dawida Luiza.
Nie, dajcie śrubokręt, trzeba z ziemi wykręcić.
Dawaj, Kuba! Jedziesz, Kuba! Masz go, Kub...
Ta akcja zakończyła się naszym niepowodzeniem, a nasi rywale dołożyli kolejnego gola.
Mamy wynik 8-6 i przechodzimy teraz do Two Touch Challenge.
Teraz zagrywamy piłkę przed pole karne. Naszym zadaniem jest przyjąć piłkę i oddać strzał. Mamy po 5 uderzeń.
No i lecimy z tym. Musimy zbudować dużo bramek, żeby zrobić sobie odpowiednią przewagę pod długi mecz, który będzie na pewno bardzo ciężki.
I uwaga, zostawcie teraz łapkę w górę, bo jak wbijecie 5000, to zrobimy mecz 10 youtuberów kontra 100 młodych zawodników i kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby tego nie przegapić.
Dawaj. Ja. Dali sobie znak, że gotowi. Oj! O Jezus, Kuba!
Coś się zepsuło. Nie wiem, co się stało.
Nasi rywale też nie mieli łatwo.
Dobra, czas podratować nasz wynik.
Nie no, brawo, no.
Podratował. Ale chyba drużynę przeciwną.
Zapadnę się pod ziemię. Zapadnę <laughs> się pod ziemię po tym strzale.
Kolejni zawodnicy próbowali, ale nie jest łatwo.
Mieliśmy pustą bramkę, szefie!
A obroniłem! <laughs>
Co tu się wydarzyło? Nie mam pojęcia. Jest drugi raz.
Dawaj, Ewelina, w tobie nadzieja. 9-7. Ale na farcie, ale jest.
Szczerze, te ruchy przed przyjęciem od razu było widać piłkarską jakość. Tutaj hop, bioderko, no to jest to.
Bo to mi z tańców zostało.
Jeszcze jeden strzał przeciwników, bo koszyk do bramki. Ale dał fajną. O! Czyli 10-8. To nie jest dobry wynik. Prowadzimy, ale przed nami teraz wielki mecz.
I uwaga, zagramy 4 kontra 100 młodych zawodników.
Formacja.
Formacja?
Formacja żółw.
Na pewno na bramce.
Na pewno tak.
W obronie wszyscy.
I w ataku nikt.
A w ataku <laughs> nikt.
I jeszcze jedna zasada.
Jak przeciwnicy strzelą gola, to 5 zawodników od nich schodzi. Dobra, jedziemy!
Straciliśmy piłkę i rywale ruszyli z kontratakiem.
Czekaj! Ja. Faul!
Chociaż tak szczerze widzowie, dodałem troszkę od siebie, żeby zaznaczyć ten faul.
Teraz 5 schodzi, ale jest 10-9, jest ciężko. Dobra, mamy remis.
Nie czuję pulsu.
Ja też. Piłkę! Tlen!
No i co, pękła ta nasza przewaga.
Pękła, ale dobra, mamy jeszcze.
Musieliśmy coś strzelić, więc przyszedł czas na taktykę laga.
Faul! No nie wiem.
Idź tam, albo ja się wrzucę na głowę, idź. Wrzucić czy strzelać, widzowie? Szybka decyzja? W komentarzach piszcie, czy wrzuta, czy strzał. Wrzuta, dobra, dzięki. Za dużo zjadłam dzisiaj.
No cóż, mecz jest wyrównany, ale musimy wrócić do niego.
Ręka! Ręka była, każdy widział!
Widzowie, to dla was, ale jak nam nie wyjdzie, to wybaczcie.
Może oszukamy ich i Kuba z nami.
Albo wrzuć tak leciutko ją podbij. Ej, podbij, ja sobie ją z tego, z dropsztyku sobie ją właduję.
Kuba z nami zagra. Dobra.
Czaisz? Tak leciutko, z dropsztyku.
Yeah.
To jest to, wracamy do gry!
S, S, S. Brawo za pomysł. Dobra.
Dobrze! Dwóch bramkarzy na świecie by wybroniło ten strzał. Alisson Becker i ja, ale 10 minut temu.
Przegrywamy. Nie wiem ile, ale wam się wyświetla. Ciężko. Musi nas być więcej. 10 na 100?
10 na 100 myślę, że... No i przede wszystkim przewaga w poprzednich konkurencjach, bo bez tego ani rusz.
Ja mam propozycję na następny film.
No.
50 youtuberów kontra 5 zawodników.
<laughs> I do zobaczenia w kolejnym filmie. Siemano.
W kolejnym odcinku zobaczycie drużynę youtuberów, którą stworzyłem. Film pojawi się w niedzielę o godzinie 10. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby nie przegapić tego filmu.